Cześć, dzisiaj chciałbym z Tobą podzielić się kilkoma przemyśleniami na temat sztucznej inteligencji. Tutaj widzisz moje notatki. Chcę Ci powiedzieć o tym, że AI to nie jest magiczna pigułka na wszystko. Coś takiego, za pomocą którego możemy osiągnąć dosłownie wszystko, nie zastanawiając się, jak w ogóle z tego korzystać. Powiem Ci też o tym, dlaczego według mnie większość osób właśnie w ten sposób traktuje sztuczną inteligencję, dlaczego większość osób nie uczy się sztucznej inteligencji i powiem Ci, dlaczego tak naprawdę ma to swoje dobre strony. Tak więc zaczynamy od tego, że tak jak mówiłem, AI to nie jest magiczna pigułka, to nie jest magiczna różdżka, to nie jest taka rzecz, którą aplikujemy i magicznie wszystko się zmienia. My jesteśmy dużo bardziej produktywni, wykonujemy naszą pracę szybciej, lepiej, no i tak naprawdę ta praca wykonuje się sama. A mam wrażenie, że w dzisiejszych czasach AI cały czas jest takim buzzwordem, takim słowem, takim konceptem, o którym sporo osób mówi i tak naprawdę sporo osób do końca nie wie, co to wszystko oznacza. Po prostu jest takie wyobrażenie, że mamy to mityczne AI, mamy sztuczną inteligencję, która rozwiązuje problemy, tak więc potrzebujemy mniej pracowników, ci pracownicy mogą osiągać więcej, bo po prostu korzystają ze sztucznej inteligencji. I właśnie dzisiaj, tak jak tutaj piszę, wszyscy kochają AI, często nie wiedząc, co to w ogóle oznacza i jak korzystać z AI. I tak jak mamy tutaj w kolejnym punkcie, ma to dobre strony, ale o tych dobrych stronach za chwilę powiem. Pierwsza rzecz jest taka, że wszyscy korzystają z AI, okej, może nie wszyscy, ale duża część osób korzysta z AI, nie zastanawiając się właśnie, co od tego AI chce uzyskać. To takie uniwersalne wyobrażenie o genialności AI, o tej magii AI powoduje, że sporo osób po prostu myśli, ok, my musimy zacząć korzystać z AI w pracy. I takie też głosy słyszę od wielu osób, moich wielu znajomych pracujących w korporacjach, w branżach, że tam jest takie oczekiwanie, że ok, my zaczniemy teraz pracować z AI. Co to dokładnie oznacza? Co menadżer ma na myśli, mówiąc AI? No to już tutaj mamy pewne niedopowiedzenie. Po prostu jest nastawienie, że mamy korzystać z AI i w tym momencie nasza praca magicznie się zmieni. No, moim zdaniem jest to złe podejście. Możesz dać w komentarzu, jak ty uważasz, czy to podejście jest w porządku, czy nie. Ale właśnie, moim zdaniem ma to swoje dobre strony w momencie, kiedy popatrzymy po prostu na siebie, bo ja wychodzę z takiego założenia, że gdyby ta praca za pomocą AI wykonywała się sama, no to faktycznie byłoby duże ryzyko, że mielibyśmy tej pracy po prostu mniej, stanowiska pracy byłyby usuwane i po prostu byłoby potrzeba pracowników byłaby coraz mniejsza, potrzeba zatrudniania kolejnych osób byłaby coraz mniejsza, bo właśnie to magiczne AI robiłoby za nas wszystko. Tak samo, gdyby wszyscy nagle byli ekspertami od AI, gdyby każdy, kto teraz zaczyna używać AI, cokolwiek to znaczy, stawał się nagle 10 razy bardziej produktywny, no bardzo trudno byłoby ci się wyróżnić, bo nagle by się okazało, że no, nie śledzisz AI przez 2 tygodnie czy przez miesiąc i nagle wszyscy są od ciebie dużo lepsi, dużo bardziej produktywni, dużo więcej wykonują pracy, a ty zostajesz gdzieś w tyle. Tak więc ta presja byłaby strasznie duża, a tak nie jest. I to jest dobra informacja, bo dzięki temu ty możesz się wyróżnić. Ja generalnie uważam, że dzisiaj poznając takie realne podstawy AI, nawet nie mówię tutaj o wchodzeniu w jakieś mocne szczegóły, nie mówię o tym, żeby faktycznie zostawać takim ekspertem od AI pod każdym względem. Wystarczy, że poznasz podstawy z tego, jak z AI korzystać i czym AI jest i ty naprawdę w tym momencie jesteś o kilka kroków przed innymi. Tak więc nie trzeba wiele jeszcze w tych czasach, żeby wyprzedzić konkurencję, bo większość osób zatrzymała się na AI na poziomie jakichś prostych promptów do czata GPT i na tym wyobrażeniu, że AI samo za nas zrobi wszystko. I też kilka tygodni temu pojawił się ten raport, wyniki tego raportu. Z tych wyników widzimy, że programiści, którzy wzięli udział w badaniu, <clears throat> pracując z AI, pracowali tak naprawdę 19% wolniej, pomimo tego, że mieli wyobrażenie, że ich efektywność wzrosła. Tak więc tutaj widzimy, że to AI samo z siebie tej pracy nie poprawiła. Jednocześnie inni mają spektakularne rezultaty w czasie kilkukrotnie krótszym niż dotychczas. Tym osobom faktycznie AI pomaga. I tutaj dochodzimy, myślę, do takiego najważniejszego wniosku, że AI jest po prostu technologią jak każda inna. I kluczem jest dobranie odpowiedniego narzędzia do rozwiązywanego problemu. Tak jak w programowaniu. To nie jest tak, że my bierzemy jakiś jeden konkretny język, na przykład Python, bo w Pythonie pisze się łatwo kod. Jest to taki język, który jest naprawdę przyjazny dla początkujących i teraz w Pythonie my robimy wszystko. Albo bierzemy, nie wiem, Java, albo język C i wszystko robimy tylko w tym jednym wybranym języku. No tak to nie wygląda. Mamy pewne zastosowania, pewne problemy, gdzie najlepszym rozwiązaniem jest Python. Do innych problemów najlepszym rozwiązaniem będzie Java i mamy inne problemy, gdzie wybieramy C, bo to jest po prostu najlepsze rozwiązanie. I tak samo jest ze sztuczną inteligencją. My ze sztuczną inteligencją pracujemy w różny sposób w przypadku różnych problemów. I tak, mogą być takie problemy, gdzie my w ogóle nie powinniśmy korzystać ze sztucznej inteligencji, tylko pracować w tradycyjny sposób, bo ta sztuczna inteligencja, jeżeli będziemy z niej korzystać, ona tak naprawdę spowolni naszą pracę, utrudni naszą pracę. Tylko to właśnie od nas zależy, To my musimy zdecydować, gdzie z AI korzystać, a gdzie z AI nie korzystać. My się tego musimy nauczyć. Powtarzam, AI to nie jest magiczna pigułka, to nie jest magiczna różdżka, że tylko machamy sztuczną inteligencją, włączamy ją w jakiś magiczny sposób, no i właśnie dzieje się magia, wszystko postępuje kilka razy szybciej, nasz kod magicznie staje się dużo lepszy. Nie, nie, jeszcze raz nie. My naprawdę musimy nauczyć się korzystać ze sztucznej inteligencji, a sporo osób wydaje mi się, że o tym zapomina, że to jest technologia, to jest narzędzie jak każde inne i po prostu z tego narzędzia trzeba nauczyć się korzystać i są pewne zastosowania, gdzie korzystanie z tego narzędzia przyspieszy nam zdecydowanie pracę, ale w innych przypadkach może nam tę pracę utrudnić. Tak więc od nas zależy znalezienie tego balansu i zdecydowanie, gdzie korzystamy z AI, a gdzie nie korzystamy z AI. I ja tutaj wypisałem jeszcze takie szczególne zyski z wykorzystania AI w kontekście programowania, bo uważam, że są pewne elementy, pewne właśnie typy problemów, gdzie AI naprawdę niesamowicie pomaga. Bo to nie jest właśnie tak, że my AI włączamy, bierzemy nasz duży projekt, jakiś korporacyjny projekt, który tworzony jest od kilku lat, odpalamy AI na każdym możliwym tasku i nasz projekt zamiast roku trwa teraz miesiąc. To się na pewno nie wydarzy, ale możemy z AI skorzystać w kilku aspektach i tutaj naprawdę moim zdaniem zauważymy spektakularne efekty. Pierwsza rzecz to jest po prostu nauka programowania. Ja sobie myślę o tym, jak to wyglądało kiedyś, gdy ja zaczynałem uczyć się programowania i no, to był tak naprawdę zupełnie inny świat, bo internet wtedy jeszcze raczkował, większość nauki to była nauka z książek, tak wyglądanie tego wszystkiego, wyszukiwanie informacji, to było trudne, zajmowało to dużo czasu. Jeżeli ktoś chciał poznać nowy koncept, to naprawdę trzeba było się postarać, dużo rzeczy przejrzeć. Do tego byliśmy bardzo mocno ograniczeni właśnie też jakością materiałów, bo braliśmy jedną książkę i możliwe, że ten temat nie był tam wystarczająco dobrze opisany, więc trzeba było szukać kolejnej książki i kolejnej. Może brakowało nam w tym momencie przykładów i ciężko było o jakieś nowe przykłady, bo byliśmy ograniczeni tylko tym, co znaleźliśmy w tych kilku książkach, czy najczęściej może nawet jednej książce. Teraz, jak uczymy się programowania, poznajemy jakiś nowy koncept, to możemy wykorzystywać właśnie modele AI do tego, żeby one nam tłumaczyły te nowe zagadnienia. Czegoś nie rozumiemy, prosimy o kolejny przykład, prosimy o wytłumaczenie tego w inny sposób, prosimy o analogię do życia codziennego. Nauka programowania stała się dużo, dużo prostsza. Możemy dużo szybciej poznawać nowe technologie, dużo szybciej możemy też wdrażać naszą wiedzę w praktyce. Tak więc ja uważam, że nauka programowania dzisiaj jest łatwiejsza niż kiedykolwiek. Ona już jakiś czas temu była dosyć prosta, bo Mieliśmy, wiadomo, nie przeglądarki, tylko mieliśmy wyszukiwarki Google'a, mieliśmy Stack Overflow, tak więc mieliśmy materiały na YouTube, tak więc tej wiedzy było naprawdę dużo, ale teraz ta wiedza jest jeszcze łatwiej dostępna, tak więc w tym momencie nauka programowania jest naprawdę prosta. Oczywiście mamy dużo rzeczy do nauki, ja tutaj z tym jak najbardziej się zgadzam, że tych tematów jest bardzo dużo, ale jednocześnie poznawanie tych tematów jest stosunkowo proste. Tak więc nawet jeżeli mamy do ogarnięcia 10 różnych tematów, to krok po kroku, tym bardziej właśnie z pomocą sztucznej inteligencji sobie to ogarniemy. Kolejna rzecz, gdzie AI możemy wykorzystywać, to jest praca nad portfolio juniora. Ja uważam, że dzisiaj tworzenie projektów jest dużo, dużo prostsze niż wcześniej, bo właśnie sztuczna inteligencja może nam pomóc. Może nam pomóc w znalezieniu fajnego pomysłu na projekt, może nam pomóc w rozpisaniu zadań, które w ramach danego projektu musimy zrobić. Może nam pomóc w przygotowaniu całego planu, czyli może nam pomóc w dobraniu stacku technologicznego, czyli narzędzi, języków, w których powinniśmy zrobić naszą aplikację. Ona nam może bardzo dużo rzeczy zaplanować, nawet jeżeli my dopiero raczkujemy w tworzeniu projektów, to sztuczna inteligencja może być właśnie takim naszym mentorem, starszym kolegą, koleżanką, bardziej doświadczonym i ona może nas krok po kroku przez ten proces przeprowadzić. Ja tutaj nawet nie mówię o tym, że ona ma za nas napisać kod, bo w tym momencie niewiele się nauczymy, jeżeli cały kod zostanie przez nas wygenerowany, ale może nam pomóc po prostu w ułożeniu planu. Tak więc kolejna świetna rzecz, gdzie możemy AI wykorzystywać i dzisiaj te projekty możemy tworzyć dużo szybciej, te projekty mogą być dużo ciekawsze i jeżeli dobrze do tego podejdziemy, my naprawdę tymi projektami możemy wyróżnić się w CV. Kolejna rzecz to hackatony i prototypowanie rozwiązań. I tutaj to się łączy z tym, co powiedziałem przed chwilą, czyli z tymi projektami. Tworzenie projektów teraz na przykład na potrzeby hackathonów, czyli takich eventów, wydarzeń, gdzie na przykład w ciągu 24 czy 48 godzin tworzymy jakąś aplikację, jest dużo prostsze, bo właśnie możemy sporo kodu sobie wygenerować, AI może nam pomóc w przygotowaniu tego projektu. Tak więc jeżeli tylko mamy jakiś fajny pomysł i chcemy tym pomysłem podzielić się ze światem, to dzisiaj weryfikacja tego pomysłu jest dużo prostsza. Tak więc jeżeli ktoś ma pomysł na przykład na jakiś startup, na jakąś aplikację, która mogłaby zarabiać, to też weryfikowanie tego pomysłu jest dużo prostsze, bo dzisiaj my naprawdę nie musimy spędzać wielu miesięcy czy tygodni na budowie jakiegoś takiego proof of concept, czyli właśnie takiej aplikacji, która ma sprawdzić, czy to się sprawdzi, czy nie, czy też budowy MVP. Możemy to zrobić realnie w ciągu kilku, kilkunastu dni, w zależności od tego, dużej aplikacji mówimy. Oczywiście to nie będzie jeszcze aplikacja produkcyjna, ale nasz projekt, nasz pomysł możemy jak najbardziej przetestować i możemy to zrobić bardzo, bardzo szybko. Kolejna rzecz, też tutaj wiążąca się z projektami, to jest brainstorming i tutaj trochę wspominałem właśnie Mówiąc o portfolio juniora, mówiąc o projektach. Sztuczna inteligencja jest świetna do tego, żeby szukać z nią pomysłów. Bo powiedzmy, że mamy jakiś pomysł na aplikację, mamy jakieś wyobrażenie w naszej głowie, ale my do końca nie potrafimy sobie tego ułożyć, do końca nie potrafimy wszystkich funkcjonalności sobie wyobrazić. I w tym momencie, rozmawiając ze sztuczną inteligencją, możemy dokonać właśnie takiego brainstormingu, gdzie możemy sprawić, aby nasz projekt, nasz pomysł nabrał takich realnych już kształtów i dopiero później możemy zabrać się za realizację. Tak więc to jest super sprawa, bo dużo osób też mówi, no nie wiem, jaki projekt wykonać do portfolio, nie wiem, czym się pochwalić w CV, nie wiem, w jaki sposób się wyróżnić. Skorzystaj z AI, właśnie przejdź taką sesję brainstormingową z AI, gdzie szukacie wspólnie pomysłu na projekt. I jeszcze ostatnia rzecz, również rzecz, dzięki której możesz się mocno wyróżnić spośród innych kandydatów, to jest code review i tworzenie lepszego kodu. Sztuczna inteligencja jest naprawdę dobrym narzędziem do tego, żeby weryfikowała to, co napiszemy. Czyli tworzymy jakiś projekt, chcemy tym projektem się pochwalić i sztuczna inteligencja sprawdza jakość naszego kodu, sprawdza, czy napisaliśmy to wszystko zgodnie z taką sztuką programowania, czy skorzystaliśmy z fajnych wzorców projektowych na przykład, czy nasz kod nie powtarza się w wielu miejscach. Sztuczna inteligencja jest naprawdę dobra do tego, żeby zrobić code review i pod różnymi kątami nasz kod sprawdzić. I my dzięki temu też możemy się dużo nauczyć, bo ja zawsze mówiłem, że my się najwięcej pracujemy z innymi osobami, kiedy te inne osoby bardziej doświadczone sprawdzają nasz kod i nagle okazuje się, że to, co my napisaliśmy, to wcale nie jest wysokiej jakości, ale właśnie te bardziej doświadczone osoby nas wprowadzają w ten świat lepszego kodu i my stajemy się dzięki temu lepszymi programistami, gdy te zmiany wprowadzamy. To teraz możemy wykorzystać do tego AI i my naprawdę na takim poziomie juniorskim jesteśmy już w stanie tworzyć taki dobry, dojrzały kod. My naprawdę możemy być dużo lepszymi programistami w dużo krótszym czasie. Tak więc ja tutaj widzę naprawdę dużo zastosowań AI takich od ręki, takich, że zaczynasz je stosować i po prostu masz natychmiastowe efekty. Daj znać, co o tym sądzisz, czy się zgadzasz z moimi przemyśleniami, czy nie. I ja też zachęcam do zapoznania się z moim kursem Ready for AI, gdzieś tutaj na górze zamieszczę link. I to są tutaj te rzeczy, o których tutaj mówiłem w tym momencie właśnie, czyli te szczególne zyski z wykorzystania AI, to wszystkie te kwestie właśnie w tym kursie się pojawią. Kurs rusza 29 września, jeszcze teraz trwa sprzedaż, tak więc zachęcam do zapoznania się z ofertą i też daj koniecznie znać, co sądzisz o tym wszystkim, o czym dzisiaj mówiłem.